Wiktor Zieliński, prywatny miliarder i wdowiec od ponad dziesięciu lat, spacerował samotnie korytarzami swojej rezydencji w Aspen w stanie Colorado, gdy postanowił zrobić coś niezwykłego, osobiście zszedł do piwnicy, gdzie znajdowały się pokoje dla służby. Kierował nim niewytłumaczalny impuls, uporczywe uczucie, które dręczyło go od czasu, gdy poznał nową sprzątaczkę, młodą kobietę o imieniu Eliza Nowak. W jej spojrzeniu było coś znajomego. Ale dopiero gdy przypadkowo upuściła płaszcz, Wiktor to dostrzegł, mały srebrny naszyjnik wypadł jej z kieszeni i błyszczał u jej stóp. Pochylił się, by go podnieść, i świat się zatrzymał. To był ślubny naszyjnik jego zmarłej żony. Ten sam, który umieścił w jej trumnie przed pochówkiem. Serce zabiło mu mocniej. Naszyjnik był lekko porysowany, ale łezkowaty wisiorek z napisem „Na zawsze twoja Ania, na zawsze twoja Ania” był nienaruszony. Wiktor nie mógł oddychać. To było niemożliwe. Sam wybrał naszyjnik, kładąc go własnymi rękami na zimnej piersi żony, zanim zamknął zapieczętowaną trumnę. To, co teraz trzymał, nie było repliką. To był naszyjnik. Zapach lakierowanego drewna, ciężar wisiorka, wszystko zdradzało jego autentyczność. Eliza zamarła, gdy zdała sobie sprawę, co trzymał. Próbowała mu to oddać, ale Wiktor trzymał mocno. Skąd to masz? Zapytał łamiącym się głosem. Młoda kobieta zawahała się, drżąc. Tak, to moja matka, odpowiedziała, unikając jego wzroku. Ta odpowiedź uderzyła go jak cios w pierś. Naszyjnik, o ile wiedział, nigdy nie został odtworzony. Był to unikatowy egzemplarz, zaprojektowany wyłącznie dla Ani, jego żony. Eliza kłamała. Ale dlaczego? W kolejnych dniach Wiktor nie mógł spać. Zaczął w milczeniu badać życie sprzątaczki. Odkrył, że mieszkała sama ze starszą kobietą o imieniu Helena w prostym domu na obrzeżach Denver. Nie było żadnego zapisu o ojcu Elizy. Tylko nazwisko matki na starych papierach szpitalnych, Anna Nowak. Wiktor poczuł, jak jego dusza odpływa. Imię było to samo, chociaż nazwisko było inne. Zaczął się zastanawiać, czy to możliwe, że nie. To było szaleństwo. Ania nie żyła. On sam widział, jak ją grzebano. A może widział? Wątpliwości dręczyły go do tego stopnia, że wrócił do Polski, swojej ojczyzny, gdzie pochowano jego żonę, aby otworzyć grób. Tam, wraz z prawnikiem i prywatnym detektywem, był świadkiem czegoś jeszcze bardziej niepokojącego, trumna była pusta. Nic poza suszonymi kwiatami, starannie złożoną białą sukienką i zdjęciem Wiktora obok Ani. Żadnego naszyjnika. Żadnego ciała. Jego świat się rozpadł. Ania nigdy tam nie była. Został oszukany.
Eliza ze swojej strony zdała sobie sprawę, że ktoś ją śledzi. Pewnej nocy, gdy wróciła do domu, zobaczyła Helenę bladą w bujanym fotelu. Staruszka drżała. On wie, prawda, zamruczała. Eliza potwierdziła to niemal niezauważalnym gestem. Nadszedł czas, by powiedzieć prawdę, ale strach przed utratą wszystkiego ją sparaliżował. Prawda, którą nosiła w sobie przez dwie dekady, nie mogła zostać ujawniona w ten sposób. Wiktor nie wiedział, kim ona jest. I co dla niego znaczy. Kiedy Wiktor wrócił ze Stanów Zjednoczonych, nic nie powiedział. Po prostu obserwował Elizę z daleka, jakby każdy jej gest był częścią niemożliwej do rozwiązania układanki. Uśmiechała się jak Ania. Miała te same oczy. Ten sam sposób marszczenia brwi podczas myślenia. Ale była za młoda. Nie mogła być jego żoną. A jednak jakaś jego część wiedziała, że naszyjnik nie kłamie. Ten naszyjnik był kluczem do wszystkiego. A Eliza być może była pozostałością przeszłości pogrzebanej nie przez śmierć, ale przez coś o wiele mroczniejszego. Wiktor w milczeniu podjął decyzję. Zawołał Elizę do biblioteki rezydencji, przestrzeni, w której nikt nie postawił stopy od lat. Weszła podejrzliwie, jej dłonie się pociły. Na środku pokoju stała stara skrzynia. Otwórz ją, powiedział. Eliza zawahała się, ale zrobiła to. W środku były fotografie. Listy. I jeden list, napisany ręką Ani. Jeśli to czytasz, to już się dowiedziałeś. Wybacz mi, Wiktorze. Kiedy skończyła czytać, Eliza padła na kolana. Wiktor wpatrywał się w nią, a jego ręce się trzęsły. Kim ty jesteś, naprawdę? A potem Eliza odpowiedziała coś, co zmieniło wszystko. Jestem twoją córką. Cisza, która zapadła w bibliotece, była niemal święta. Słowa „jestem twoją córką” odbiły się echem jak grzmot w głowie Wiktora i poczuł, jak nogi uginają się pod nim. Opadł na skórzany fotel z szeroko otwartymi oczami, jakby ktoś wytrącił mu powietrze z płuc. Eliza ze łzami w oczach ściskała naszyjnik między palcami, jakby chciała zaczerpnąć z niego siły, by kontynuować. Moja matka, Ania, nie umarła, Wiktorze. Uciekła. Uciekła, będąc w ciąży z tobą. Wiktor cofnął się, jakby został uderzony niewidzialnym ciosem. Jego wzrok błądził po ścianach pokoju, próbując znaleźć jakąś logikę w tym objawieniu. Ale dlaczego? Dlaczego miałaby ode mnie uciekać? Kochałem ją całym sobą, wymamrotał. Eliza patrzyła na niego ze współczuciem.
Ona też cię kochała. Ale bała się. Odkryła coś. Tajemnicę związaną z jej rodziną, jej interesami. Powiedzieli jej, że jeśli zostanie, ona i dziecko umrą. Eliza wstała i wyjęła z plecaka pożółkłą kopertę. W środku były zdjęcia. Ania, jeszcze młoda, z widocznym już brzuchem. List napisany odręcznie, tym samym charakterem pisma, który Wiktor przeczytał w bagażniku. Wychowywała mnie w ukryciu, zmieniając miasta, nazwiska, życia. Powiedziała, że jesteś dobrym człowiekiem, ale otoczonym przez niebezpieczne cienie. Wiktor przeczesał włosy dłońmi, jego wzrok był zagubiony. To, to szaleństwo. Nigdy o tym nie wiedziałem. Ale część jego wiedziała, że to prawda. Były niewyraźne wspomnienia, noce, kiedy nerwowi ochroniarze pojawiali się w jego domu, cicha presja ze strony partnerów, którzy chcieli kontrolować jego interesy. W tamtym czasie był tak zaangażowany w międzynarodowe inwestycje, że nie widział, co się dzieje wokół niego. Może wszystkim manipulowali. Może sfingowali śmierć Ani, żeby ją usunąć z drogi. Mój ojciec, to był on, prawda? To on jej groził? Zapytał niemal bezgłośnie. Eliza skinęła głową. Tak było. A kiedy Ania dowiedziała się, że jest w ciąży, postanowiła zniknąć. Nie chciała, żebyś musiał wybierać między nią a rodziną. Myślała, że cię oszczędzi. Łzy Wiktora płynęły cicho. Wstał, podszedł do kominka i położył dłonie na ciemnym drewnie. Pochowałem pustą trumnę. Spędziłem dwadzieścia lat płacząc nad kłamstwem, a potem nagle się odwrócił. I dlaczego teraz? Dlaczego pojawiłaś się teraz? Bo zmarła dwa miesiące temu, szepnęła Eliza. Rak kości. Walczyła do końca. Ale zanim odeszła, dała mi ten naszyjnik. Powiedziała, że nadszedł czas, żeby cię poznać. Że muszę wiedzieć, skąd pochodzę. Wiktor osunął się na kanapę, jakby przygniotło go tysiąc funtów. Ból był nie do opisania. Stracił dwie dekady córki. Nie był przy niej ani chwili z jej dzieciństwa. A wszystko to z powodu kłamstw wymyślonych przez ludzi, którym ufał. Powiedziała, że jesteś dobrym człowiekiem, nawet jeśli na zewnątrz jesteś twardy, powiedziała Eliza, siedząca teraz naprzeciwko niego. Musiałam przekonać się sama. Przekonać się, czy miała rację. Wiktor zamknął oczy. Wina, miłość, gniew, wszystko mieszało się jak trucizna. Ale pojawiło się coś jeszcze silniejszego, pragnienie nadrobienia straconego czasu. Nie jesteś tylko moją córką, jesteś ostatnią rzeczą, jaka mi po niej została, opowiedział łamiącym się głosem. Ale zanim zdążyli się przytulić, zadzwonił telefon w rezydencji. To był telefon alarmowy. Prawnik Wiktora był w poważnym stanie po tajemniczym wypadku samochodowym w Chicago.
Ten sam prawnik, który pomógł mu zbadać grób Ani. Wiktor poczuł dreszcz przebiegający mu po kręgosłupie. Oni wiedzą, mruknął. Oni wiedzą, że jestem blisko. Oczy Elizy się rozszerzyły. Kim są oni? Wiktor wpatrywał się w córkę. Ci sami, którzy odebrali mi twoją matkę. A teraz chcą wymazać również ciebie. Tej nocy bostoński wiatr ostro walił w okna rezydencji Wiktora. W salonie ojciec i córka siedzieli naprzeciwko siebie w całkowitej ciszy. Kominek trzaskał, rzucając tańczące cienie na ściany, ale ciepło nie było wystarczające, aby rozproszyć poczucie zbliżającego się niebezpieczeństwa. Musisz stąd wyjść, Eliza, powiedział stanowczo Wiktor, przerywając ciszę. Jeśli zrobili to Januszowi, nie będą się dwa razy zastanawiać, zanim zrobią to samo tobie. Ale Eliza się nie poddała. Jej oczy, tak podobne do oczu Ani, były spokojne. Ucieczka mnie nie ochroni. Jeśli chcesz zrozumieć, co stało się z mamą, pozwól mi walczyć u twego boku. To poruszyło coś głęboko w Wiktorze. Po raz pierwszy zobaczył tu nie tylko swoją zaginioną córkę, ale silną, zdeterminowaną kobietę, taką jak Ania. Westchnął pokonany. W takim razie pójdziemy razem. Ale od teraz każdy krok musi być przemyślany. Następnego dnia Wiktor zabrał ich do odosobnionej chaty w górach Pensylwanii, gdzie polował ze starymi przyjaciółmi. Tam, wśród starych papierów i zakurzonych pudeł z aktami, zaczął odtwarzać ostatnie dni przed wypadkiem Ani. Oto umowy na ośrodek w Miami. Zaraz po tym wszystko zaczęło się rozpadać, powiedział, otwierając skórzaną teczkę z pożółkłymi dokumentami. Eliza ostrożnie przekartkowała papiery. Wśród dokumentów znaleźli zaszyfrowany list z dziwnymi symbolami i podpisami, które na pierwszy rzut oka nie miały sensu. Mój ojciec miał szyfrowy system zapisów, wyjaśnił Wiktor. Tylko Janusz mógł go rozszyfrować. Ale Janusz był w śpiączce, a czasu było coraz mniej. Mimo to Eliza zrobiła zdjęcie listu i wysłała je do znajomego kryptografa w Nowym Jorku. Jeśli będzie szansa, ona go znajdzie. Tej nocy Eliza miała koszmar. Śniła jej się matka ubrana na biało, biegnąca przez ciemny las. Ktoś ją śledził. Zanim się obudziła, usłyszała głos Ani szepczący: zaufaj mężczyźnie z blizną. Przerażona opowiedziała Wiktorowi o swoim śnie. Zbladł. Blizna, to może być tylko Radosław. Mój były pracownik, który zniknął po pogrzebie Ani. Powiedzieli, że wiedział za dużo. Postanowili pojechać do Detroit, gdzie ostatnio widziano Radosława. Dotarli do miasta na krawędzi. Wynajęli zwykły samochód, użyli fałszywych nazwisk w tanim motelu i pojechali do opuszczonego magazynu, w którym rzekomo mieszkał mężczyzna. Drzwi były uchylone. W środku wszystko wydawało się zamrożone w czasie, stare gazety, podarty materac i zaschnięte ślady krwi na podłodze.
Wiedział, że po niego przyjdą, mruknęła Eliza, rozglądając się dookoła. W kącie pokoju znaleźli stary magnetofon. Kiedy go włączyli, usłyszeli trzeszczące nagranie. Głos należał do Radosława. Jeśli tego słuchasz, to dlatego, że odkryłeś prawdę. Ania nigdy nie była celem. To było dziecko. To było jej dziedzictwo genetyczne. Jej linia krwi to było kluczem. Chcieli to kontrolować. A jeśli jesteś jej córką, uciekaj. Wiktor zatrzymał taśmę. Dziedzictwo genetyczne? Co to, do cholery, znaczy? Eliza poczuła, jak skręca jej się żołądek. Mama zwykła mówić, że jej rodzina ma specjalną krew, ale ja myślałam, że to metafora. W tym momencie telefon Wiktora zawibrował. To była wiadomość bez nadawcy. Tylko zdjęcie, on i Eliza wchodzą do chaty, zrobione z daleka. Wiadomość brzmiała, przestań kopać, albo my będziemy kopać dla ciebie. Wiktor poczuł, jak jego serce zamarza. Eliza spojrzała na niego, niepewna, czy w jej oczach jest strach, czy gniew. Przeszłość nie była już tylko tajemnicą. Teraz była żywym zagrożeniem. A oni byli na celowniku czegoś o wiele większego, niż mogli sobie wyobrazić. Ale kolejna wskazówka była jeszcze bliżej, niż myśleli, we własnej krwi Elizy. Wróciwszy do domku w Pensylwanii, Wiktor i Eliza siedzieli w milczeniu przez wiele godzin, przetwarzając groźną wiadomość i nagranie Radosława. Coś w tym zdaniu, jej linia jest kluczem, rozbrzmiewało jak zaklęta zagadka. Wiktor, niespokojny, grzebał w starych aktach z jeszcze większą pilnością, podczas gdy Eliza wpatrywała się w ciemną plamę w kącie rejestratora, jakby szukała tam ukrytej odpowiedzi. Oni nie chcą, żebyśmy dowiedzieli się, co jest w mojej krwi, tato, ale co jeśli to właśnie musimy zrobić? Następnego ranka Eliza przeszła testy genetyczne w małym laboratorium w Pittsburghu, któremu zaufał stary przyjaciel Wiktora. Przeprowadzono pełne analizy, w tym dziedziczenie mitochondrialne. Następnego dnia wyniki wróciły z notatką od biochemika, nigdy czegoś takiego nie widziałem. Ma marker genetyczny, który wymarł we współczesnych dokumentach. Odnosi się do szlachetnych wschodnioeuropejskich linii, bardzo rzadkich. I jest aktywny. Eliza trzymała papier drżącymi rękami. Co to właściwie znaczy? Wiktor spojrzał na córkę, czując, jak fala zawrotów głowy go ogarnia. Przypomniał sobie stare rozmowy z Anią, opowieści z dzieciństwa o rodzinach, które chroniły czystość starożytnego daru. Myślał, że to folklor, delirium lub tęsknota za ojczyzną. Ale może tak nie było.
Mam na myśli, Elizo, że jesteś cenna. Nie tylko jako moja córka, ale jako dziedziczka czegoś, co próbowali wymazać ze świata. Eliza skrzyżowała ramiona. I teraz wiedzą, gdzie jestem. Tej nocy włamano się do domku. Dwóch zakapturzonych mężczyzn wyważyło drzwi z tłumikami na broni i taktycznymi ruchami. Ale Eliza nie spała. Od czasu wiadomości spała z nożem myśliwskim pod poduszką. Kiedy jeden z nich się zbliżył, zareagowała szybko i postrzeliła go w ramię. Krzyk obudził Wiktora, który uruchomił alarm i uciekł z nią przez boczne drzwi, w gęsty las otaczający dom. Uciekli, nie oglądając się za siebie. Ukryli się w starej stodole, używanej przez myśliwych, pokrytej słomą i ciszą. Poranny chłód sprawił, że bolały ich kości, ale adrenalina ich napędzała. Wiedzieli, że tu jesteśmy. Śledzili test, powiedział Wiktor, ciężko oddychając. Eliza była blada. Nie przestaną. Rano, gdy wrócili do domku, wszystko zostało zniszczone. Komputery, dokumenty, nawet obrazy na ścianie. Wszystko spłonęło. Nic nie zostało. Wiktor wiedział, że jest tylko jeden sposób – zmierzyć się z przeszłością bezpośrednio. Jedziemy do Waszyngtonu, powiedział z przekonaniem. Jest tam pewien człowiek, stary rywal z czasów mojego konsorcjum. Nienawidził mojego ojca. Jeśli ktoś chce obalić spadkobierców tej sieci, to właśnie on. Nazywał się Kazimierz Sawicki, były agent operacji prywatnych z głębokimi powiązaniami za kulisami władzy. Ale nie można mu było ufać. Musieli ostrożnie negocjować. W Waszyngtonie zatrzymali się w hotelu pod fałszywymi tożsamościami. Spotkanie z Kazimierzem odbyło się w podziemnej restauracji. Staruszek miał stalowe oczy i lekko drżały mu ręce. Gdy tylko zobaczył Elizę, jego oczy rozszerzyły się. Tak, ma krew. Czuję to. Wiktor starał się zachować spokój. Co wiesz o grupie, która nas poluje? Kazimierz uśmiechnął się krzywo. Są starsi od twojego biznesu. Nie polują dla pieniędzy. Polują na kontrolę genetyczną. Eliza przerwała. Kontrola genetyczna? Dlaczego? Kazimierz patrzył na nią przez długą chwilę. Ponieważ twoja krew aktywuje łańcuch informacji biologicznych, które mogą być wykorzystane w zaawansowanej biotechnologii. Twoje D N A jest kluczem, a oni chcą otworzyć drzwi, których nigdy nie powinno się dotykać. Ciszę przerwało dopiero przybycie kelnera. Wiktor i Eliza wymienili spojrzenia. Stanęli w obliczu czegoś, co wykraczało daleko poza brudne interesy lub zemstę. To była gra globalna. I właśnie stali się najcenniejszymi pionkami na szachownicy.
Następnego ranka Kazimierz zaprowadził ich do ukrytego skarbca pod nieczynną galerią sztuki w Georgetown. W środku znajdowały się stare akta, kasety V H S i teczki ze stemplami międzynarodowych agencji. Dokumenty te pokazują, że twoja matka, Ania, brała udział w eksperymencie genetycznym prowadzonym w tajemnicy podczas zimnej wojny na granicy Polski i Ukrainy. Jej linia była wynikiem selektywnej hodowli w celach naukowych i wojskowych. Eliza odeszła, czując ucisk w żołądku. Mówisz, że moja matka była królikiem doświadczalnym? Kazimierz skinął głową z żalem. A kiedy uciekła z programu, ukryła się tutaj, w Ameryce. Wyszła za Wiktora i próbowała zniknąć. Ale program nigdy się nie skończył. Po prostu zmieniła nazwisko. Wiktor oparł się o ścianę, próbując powstrzymać wściekłość. Dlatego umarła, prawda? Ponieważ chciała uwolnić córkę od tego losu. Milczenie Kazimierza mówiło wszystko. Ale wśród dokumentów było coś nieoczekiwanego, list od Ani, nigdy niedostarczony, zaadresowany do jej córki. Było krótkie, napisane ręcznie, z drżącymi liniami. Eliza, jeśli to czytasz, to dlatego, że postanowiłem cię uratować. Mój dar był przekleństwem, ale twój może być nadzieją. Masz w sobie lekarstwo na rzadką chorobę genetyczną, która zabiła miliony ludzi w przeszłości i grozi powrotem. Jesteś kluczem i również wyborem. Użyj tego, co nosisz, aby ratować, a nie się ukrywać. Z wieczną miłością, mamo. Odkrycie wywróciło wszystko do góry nogami. Laboratorium, które próbowało złapać Elizę, nie chciało jej zabić, chciało nią manipulować. Jej tak zwana specjalna krew była w stanie produkować unikalne enzymy regeneracyjne. Jeśli byłaby kontrolowana, mogłaby wzbogacić przemysł. Ale jeśli zostałaby uwolniona, mogłaby wyleczyć nieuleczalne choroby genetyczne. Eliza spojrzała na ojca. Wiem, co muszę zrobić. I poszła do Kazimierza. Czy pomożesz mi rozprzestrzenić to na cały świat? Bez zysku, bez kontroli. Tylko wyleczenie. Kazimierz po długiej pauzie skinął głową. Mam siedemdziesiąt lat i została mi tylko jedna szansa na odkupienie. A ty jesteś szansą, której nigdy nie miałem. Dzięki wsparciu byłych kontaktów z C I A i uczciwych naukowców zainicjowali plan globalnego udostępnienia danych D N A Elizy, kodując je w otwartym kodzie źródłowym, na serwerach wolnych od cenzury. Świat nauki wszczął zamieszanie. Zamiast być ściganą, Eliza stała się symbolem nowego cudu genetycznego, kobietą, która ratowała życie własną krwią. Byli prześladowcy próbowali uciszyć inicjatywę, ale zostali ujawnieni w wyciekłych danych. Międzynarodowe skandale zniszczyły firmy, polityków i tajne grupy. Eliza, chroniona przez nowe prawa i międzynarodową straż, mogła w końcu odetchnąć w spokoju.
Imię Ani zostało oczyszczone, a jej historia zyskała światową sławę jako męczennicy genetycznej nadziei. Wkrótce zaczęto stosować pierwsze metody leczenia dzieci w Afryce i zapomnianych pacjentów w zakątkach świata. Wiktor i Eliza przeprowadzili się do spokojnego domu na wsi w Vermont. Pewnego późnego popołudnia, gdy jego córka pielęgnowała szklarnię z kwiatami leczniczymi, patrzył na nią ze łzami w oczach. Twoja matka byłaby dumna, Elizo. Uśmiechnęła się, a jej oczy były wilgotne od emocji. Ona zawsze wiedziała, kim mogę być. A ty mnie chroniłaś, dopóki w to nie uwierzyłam. Ojciec i córka objęli się, jakby czas w końcu zatrzymał się na ich korzyść. Spokój, za którym tęsknili, w końcu nadszedł.